O fuck, no na tej mapie to sobie piłą za bardzo nie pojeździmy. Generalnie do ciekawych czasów doszliśmy, że... A ten ma taką animację rozwalania, spoczko. Do ciekawych czasów doszliśmy, że wciągają nas gry, które uczą kłamać, nie? Hehe. Dobra paleta. Dobrze. Fuck! Jestem słaby. No ale na tej mapie też nie ma za dużo miejsca, żeby piłą pojeździć. Drop the pallet! Nie wiem, czemu mnie to zestunowało, ale okej. Dobra, pójdziemy za Discordancem, bo nie ma sensu jej gonić, ale to i tak musimy wejść na piętro. Fuck. O Jezu, jak ona mnie zrobiła. Ty tam lubisz kłamać? Złym człowiekiem jesteś. Jesteś złym człowiekiem, skoro lubisz kłamać. Do piwnicy! Fuck. Oh, somebody kill me, please. I want to die. Put a bullet in my head. I want to die. Nope, to nie miało prawa mnie trafić. Nice. Dobrze idzie.
Dobra, gdzie on leży? Dwighty! Do nogi. Hehe. Ty, no gdzie on jest? Już nie leży. Raczej już nie leży. No siemano Dwight, na ciebie czekałem. Chyba widziałem, jak jakiś inny mu pomógł. Wiesz co, ja też widziałem, ale no miałem do wyboru albo go rzucić o ziemię i pobiec za tamtym, albo jednak ten Nancy zanieść do piwnicy. Wybrałem to drugie. Czy to była dobra decyzja, czy nie? Nie wiem. Oj, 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 chyba się poddał. O, są w piwniczce. No to teraz pytanie, co z ostatnim. Nie no, ona nie mogła się chyba sama zerwać. Okej. Gdzie pan Dwight? A, oboje są tutaj. Dobra. Trochę się obawiałem hedonów, więc stwierdziłem, że najpierw przejrzę szafki. Tak, DS perk najsłabszego surwa. Dobra, walić to. Tylko nie mów, że ty też masz DS-a. Nie masz. Tam się leczy. Ten krzyk. Ale wiesz co? Kiedyś nie było tego krzyku.
Kiedyś nie było tego krzyku, ale zrobili rework, czy też nerf Hillbilla. No i teraz on sobie tak ryczy. Piętro. Dobra, schodzimy na dół, szukamy włazu. Podobno na półpiętrze też może być. No dobra, tu go nie ma. Ja cię słyszę. No to chyba surf nie ma szans. Tutaj bramy są na tyle blisko, że raczej nie da rady. Tu jesteś. Dobrze. Tak jak zostanie ostatni ocalały, to poza włazem co może zrobić? Bramę otworzyć. Bo generalnie jest 4 ocalałych, 1 killer. Zadaniem jest naprawić 5 generatorów. Na mapie jest 7. No bo wiesz, jakby było tak, że zrobią 4, a byłoby 5 generatorów, no to killer stoi przy tym jednym i nie ma szans, że dokręcą ostatni, więc po prostu zawsze są dwa geny więcej niż trzeba nakręcić. I w momencie, kiedy zostaje ostatni surf na mapie, pojawia się właz. I właz jest takim właśnie, taką ostatnią deską ratunku dla surfa. No ale jak killer go znajdzie, no to go zamyka. <clears throat> Mało punktów. No Meter i Object of Obsession. Dobry build.